I zbieramy podpisy u sędziów. Wszystkie cztery podpisy kończą cały konkurs i wtedy można będzie się zgłaszać po nagrody.
Jednakże, aby go otrzymać, trzeba przystąpić.
Dzisiejsza akcja jest zorganizowana z myślą o mieszkańcach Drawska Pomorskiego. Mamy do rozdania pięćdziesiąt pięć czujników tlenku węgla oraz inne nagrody. Naszym celem jest podniesienie bezpieczeństwa w naszym mieście. Projekt nazywa się Twoje bezpieczeństwo za małą inwestycję. Zorganizowane zostały cztery konkursy do wygrania: czujniki tlenku węgla oraz koszulki, czapki z logami akcji.
Wykonała konkurencję. Za udział w dzisiejszym spotkaniu zostanie tutaj nagrodzona czujnikiem tlenku węgla. Gratulujemy, mamy nadzieję, że warto było się zatrzymać na sekundkę.
Mamy tutaj do nas w celu wręczenia nagród.
Zostaną Państwo uhonorowani detektorami tlenku węgla. Zostanie uhonorowana całkowicie bezpłatnym, podkreślam, bezpłatnym detektorem tlenku węgla. Wręczenie nagrody tutaj od pana komendanta. Gratuluję, oklaski dla pani oczywiście i zapraszamy kolejnych uczestników. Udzielaniem pierwszej pomocy za udział w konkurencjach, w których będziecie Państwo detektor tlenku węgla. Inne gadżety, nikt stąd nie wyjdzie o pustych rękach.
Nachyl się, posłuchaj, czy pan oddycha. Podgląd. Minuta trzynaście.
Osobom starszym, dorosłym, takim jak ja, kolega wziął udział w konkurencji, wygrał czujnik tlenku węgla, a jeszcze ode mnie dostaniesz, dostaniesz coś poza tym. Gratuluję kolego, gratuluję postawy.
Ja również gratuluję. Natalia Wróbel. Gratuluję, Natalio. Tak, za chwilę dostaniesz nagrodę.
Różnego rodzaju urządzeń zapewniających
Osobę wygraną, pan Małocha Mariusz. Panie Mariuszu.
Gratuluję przede wszystkim. Proszę o to czujnik tlenku węgla dla pana. Oddajesz, tak? A jak się nazywasz, powiedz mi? Ania Dobrzycka, witam cię. Kolejna zwyciężczyni w naszym konkursie. Aniu, gratuluję.
I Koszalińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, która współfinansowała dzisiejsze spotkanie. Przedszkole Drawsko Pomorskie, Marta Stryburska i Ola Stryburska, odpowiednio przedszkole i Szkoła Podstawowa Drawsko Pomorskie.
Kolejny wygrany. Proszę. Czujnik tlenku węgla dla pana. Jako
Do Państwa dotrą, jeżeli kogoś nie ma. Jest Laura, proszę bardzo.
Dobry Lauro, gra- gratulujemy wygranej. Gratulujemy, cześć, cześć, cześć. Gratuluję, gratuluję. Tutaj y, nagrodę dla ciebie. Tak, e, przekażesz to tatusiowi, tak, zamontuję, żeby było bezpiecznie.
Natalka Saudak. Gratuluję, Natalka. Proszę. Czujnik tlenku węgla. Jak? Franciszek Fug. Gratuluję, Franciszek. To może tacie pogratuluję.
Westerplatte, jedno na Chrobrego. Te czujniki proszę zamontować, żeby nasze dzieci, nasze wszystkie były bezpieczne, tak?
Pan Mariusz Andruszko. Gratuluję, panie Mariuszu. I gratuluję córce Wiktorii. Nauczyliście się pierwszej pomocy? Cieszę się bardzo. Dobrze, więc nagroda czujnik tlenku węgla i gratulacje. Tobie również gratuluję, tak? Jeszcze raz.